Cześć kochani, siemaneczko, witam Was w kolejnym odcinku vloga. Idę właśnie sobie na dół zrobić swoją tą neurokawkę i zaraz Wam opowiem coś a propos właśnie mózgu, bo mam takie swoje właśnie przemyślenia, obserwacje na temat tego, jak ten skubaniec po prostu działa i jak bardzo nas robi w konia. <laughs> Przed chwilą brałem prysznic i no widzę, że ta moja głowa myśli nad jakimś takim tematem, który wczoraj tam przerabiałem z Kornelią terapeutycznie. Taki program znalazłem z dzieciństwa, to chyba podstawówka była, miałem wtedy, nie wiem, około 10 lat, coś takiego. Rozwaliło mi to totalnie po prostu głowę. <laughs> I widzę, że mój mózg dzisiaj pod tym prysznicem, a propos tego tematu, tak myśli, że coś mi tu nadal nie pasuje i tak dalej. I mówię, zaraz, Karol, co ty robisz? Przecież to jest stary program, który ty wczoraj uwolniłeś, to przestań w ogóle myśleć, przestań się w ogóle zastanawiać, przestań myśleć, mówić, że coś ci tam nie pasuje w tej sytuacji, bo to jest stary program. Ty potrzebujesz pójść dalej, sprawdzić, no i zobaczyć, co się generalnie wydarzy. No i to jest, kochani, właśnie niesamowite, że po prostu mózg działa w ten sposób, że on ma taką w swojej głowie neurologiczną mapę rzeczywistości. No i on przewiduje przyszłość na podstawie całej twojej przeszłości. Więc po prostu to jest tak, jakbyś sobie tam, wiesz, jeździł po swoim mieście, no jeździłeś po nim tam, załóżmy, wiesz, rok, poznałeś tam wszystkie ścieżki, drogi, ulice i tak dalej. No i ten mózg mówi, aha, no to tu jest Żabka, to tu będę sobie, mogę zrobić zakupy, tu jest Biedronka, tu jest ten sklep, tutaj mam kolegę, tu mam koleżankę i tak dalej, i tak dalej. No i on przewiduje na podstawie tego, czego doświadczyłeś w przeszłości. Dam Ci teraz prosty przykład. Jeżeli, załóżmy, nie wiem, nie zarobiłeś nigdy w swoim życiu, nie wiem, 100 tysięcy złotych na przykład w miesiąc. Patrzcie, piękny kawaler Gacuś. Gacuś, tu jest pan Gacuś, tak? Gacuś, pokaż się. Miał, miał, miał. Tak wygląda Gacuś. Gdzie jest Rudy? Nie Rudy, kochani, tylko Ruda się okazało, że to jest kotka, a ją nazwałem Garfield, więc będę musiał to zmienić. W każdym bądź razie, wracając do tej metafory, Mordko, była rozmowa, nie ma drapania i nie ma zaczepiania. Musi być, kochani, dyscyplina tutaj. Więc zaraz wam, poczekajcie, zrobię sobie kawkę i z kawką sobie usiądziemy tutaj nad basenem. Dzisiaj jest tak pochmurnie, jest pochmurnie, ale i tak jest pięknie i cudownie, jestem na maksa wdzięczny. Gacek, idziemy sobie zrobić neurokawę. Idziemy, Gacuś, sobie zrobić kawkę. Dobra, tutaj mamy to.
Ulubiony zestaw supli, kochani, do neurokawki, L-teaninka, Nalt i Lion's Mane. No dobra, kochani, neurokawka zrobiona. Chodź, Gacek, idziemy sobie usiąść i kurde, tam znowu, powiem wam, hałasują, tak? Jakaś budowa jest, znaczy budowa, coś tam naprawiają u sąsiadów. I to jest, kochani, po prostu klątwa chyba wszystkich vlogerów i nagrywaczy, że gdzie bym nie mieszkał w tej Tajlandii, to kurwa zawsze jakaś budowa, wiercenie, dźwig. Na jednej wyspie, pamiętam Koh Phangan, tamtą, to jest tamta wyspa, którą widzicie w tle. Jak przyleciałem sobie w grudniu, tam 2 tygodnie byłem. Kurde, w bajecznym po prostu mega zajebistym miejscu byłem na tamtej wyspie. Czekajcie sobie, tutaj usiądziemy. Przy tym stole nie siadałem, kurczę. To będzie mastermind. Jeden będzie w październiku. Nie, na początku listopada chyba. Na początku listopada, a drugi będzie, kochani, w styczniu. Więc będziemy sobie tu siedzieli przy stole i będziemy się wygłupiali. Więc sobie ustawiam miejsce. Dobra, żeby było mnie dobrze słychać. Jest ok. Dobra, kawusia. A, wezmę suple. Od razu, kochani, mój ulubiony stack do neurokawy, czyli soplówka jeżowata, L-teanina i nalt. Gacuś, mordko. Łykamy na zdrówko. A, ale dobra. I kochani, powiem wam, że taki jestem na maksa wdzięczny, że znowu mogę nagrywać, bo teraz byłem rozwalony ponad tydzień. Kurde, tak mnie powaliło, że po prostu 3 dni nie byłem w stanie w ogóle się, wiesz, podnieść z łóżka i zrobić czegokolwiek. Miałem taki jeden dzień, że tylko po prostu jakby leżałem i oglądałem jakieś tam na Prime coś w laptopie, jakieś seriale. Ja mało bardzo oglądam tych rzeczy. I po prostu tak się męczyłem. Mówię, no nie, ja nie jestem w stanie być tym Karolem, którym byłem kiedyś, czyli gościem, który tam lubił sobie po pracy przyjść, obejrzeć serial, zjeść sobie jakieś tam chipsy, Snickersa, czekoladę i to był tak zwany chill out po pracy. Teraz wiem, że to była tak naprawdę ucieczka od emocji i znowu podążanie za tymi impulsami, sygnałami mózgu. Więc trochę byłem wkurzony na to, że po prostu cały tydzień jestem rozwalony. Cały tydzień jestem rozwalony i nie mogę nic po prostu zrobić, a nie mogę nic pracować. Więc no nie mówiąc o nagrywaniu, bo w ogóle głos straciłem, zatoki, ledwo po prostu gadałem. Ale to mi pokazało, jak bardzo kocham to, co po prostu robię i jak jestem na maksa wdzięczny, że mogę pisać, że mogę nagrywać, że mogę dzielić się wiedzą, że mogę prowadzić te kursy, live'y, webinary. Dzisiaj mamy wtorek, drugi dzień tygodnia.
Więc wczoraj już powolutku ruszyłem, był pierwszy bieg, dzisiaj będzie drugi bieg, jutro pewnie będzie trzeci bieg, oczywiście jeszcze też bez ćwiczeń na razie, bez porannego spaceru, mówię, oszczędzam tą energię, bo za 3 tygodnie przylatuję do Polski, więc muszę być pełen energii, pełna, pełna petarda. W czwartek znowu mam wystąpienie w nocy u Phila Koniecznego. Tydzień temu miałem chyba o 12 w nocy Kongres Świadomie Niezależni we wtorek. Teraz w czwartek mam u niego na właśnie takiej grupie zamkniętej mentoringowej będę opowiadał o tym, jak ten mózg okiełznać, zyskać laserową koncentrację, żeby te swoje cele realizować, jak podnieść poziom energii, żeby po prostu no, robić to, co potrzebujesz zrobić i mieć siłę konfrontować się ze stresem, z rynkiem, z odpowiedzialnością, z tymi wszystkimi emocjami. I to wydarzenie, ta choroba mi po prostu pokazała, jak wiesz, coś ci ktoś zabierze, to nagle doceniasz to, jak bardzo po prostu to kochasz w swoim życiu, więc jakby ogromna wdzięczność. I teraz wracając do tego tematu, tego odcinka, a propos tego myślenia, że mózg, moi drodzy, wcale nie służy do myślenia. Ja od 14 lat pracuję nad sobą. Przeprowadziłem ponad 19 tysięcy sesji indywidualnych, zaraz pewnie ich tam będzie 20 tysięcy bliżej. Pracowałem naprawdę z dużą ilością różnych osób, z różnych jakby branż, na różnym jakby poziomie świadomości, na różnych poziomach finansowych i tak, z różnymi po prostu ludźmi. I pewne osoby mają tendencję do tego, żeby naprawdę osiągać zajebiste rezultaty, a pewne osoby zauważyłem, że po prostu pokonuje własna głowa. I teraz twój mózg wcale nie służy do myślenia. Ludzie myślą, że będą mieli jakiś rezultat, że coś się wydarzy. I to jest gówno prawda. Ludzie tak naprawdę przewidują na podstawie swoich doświadczeń z przeszłości, co może pójść nie tak, być może jaki uzyskają rezultat. I najlepsze jest to, i najlepsze to, co możesz zrobić, żeby po prostu zacząć się fajnie rozwijać, jest to, żeby przestać myśleć, przestać zakładać, będzie tak, owak, siak, srak, to wyjdzie, będzie super sukces, będę zarabiał miliony, osiągnę sukces, napiszę bestsellerowe książki, w ogóle będzie zajebiście, spełnię swoje wszystkie marzenia. W ogóle nie wchodź w tego rodzaju halucynacje i nie wchodź też w zupełnie inną halucynację, to się nie uda, to nie jest dla mnie, to jest trudne, na pewno mi nie wyjdzie, będzie porażka, a co jeżeli to nie wyjdzie i tak dalej. Ani jedno, ani drugie nie jest prawdziwe. To są halucynacje, albo pozytywne, albo negatywne. I twój mózg uwielbia halucynować. To są tak zwane projekcje w psychologii, czyli ja sobie wyobrażam, że coś się wydarzy lub że jakaś osoba jest jakaś. Nie? I my tam przywiązujemy do tego emocje i potem, jeżeli to się nie dzieje, czyli nie masz tego miliona, tych milionów, nie odnosisz tego sukcesu, nie dostajesz tego awansu, nie realizujesz tego swojego celu, to cierpisz, nie? I potem to cierpienie sprawia, że nie masz motywacji i się wycofujesz i uciekasz, bo twój mózg nienawidzi cierpienia.
On podświadomie dąży do przyjemności i ucieka od tego bólu, dyskomfortu. Z drugiej strony, jeżeli odniesiesz porażkę, to też się do tego nie przywiązuj i znowu nie mów, o Boże, nie wyszło mi, jestem beznadziejny, a to tyle było wysiłku, tyle pieniędzy, tyle czasu i odpuszczasz. Jedno i drugie nie jest prawdziwe. Ja dzielę się tak naprawdę z tobą moimi obserwacjami i tym, co pomaga mi cały czas wskakiwać na wyższe poziomy. Gdybym miał tego rodzaju mental te 14 lat temu, to teraz bym był w zupełnie innym miejscu, ale to zajebiście akceptuję, bo tego rodzaju, to, że ja przeszedłem tą drogę, popełniłem te błędy, Boże, ile negatywnych emocji, że wyjdzie mi coś, nie wyjdzie, kładłem nadzieję, potem to nie wychodziło, pieniądze, czas, energia, to wszystko. Gdybym się poddał, to bym nie był tu, gdzie jestem teraz. Mówię Ci z tego miejsca, że teraz po prostu w ogóle nie myślę, nie zastanawiam się, jak mam jakieś wystąpienia. Wczoraj miałem taką bardzo ważną rozmowę, taki ważny projekt i myślę sobie tak, przecież ja nie wiem, co ja mam powiedzieć, nie znam tej osoby, nie wiem, co z tego wyjdzie, nie wiem, czy to z nami zarezonuje. W ogóle jestem nieprzygotowany do tego spotkania, totalnie, nie? Dowiedziałem się tylko jakby jaka jest intencja tego spotkania i mówię, okej, to jest intencją, super, to ja z tego wychodzę i dalej zostawiam, żeby to spotkanie potoczyło się tak, jak ma się potoczyć. Jeżeli między nami wszystko zarezonuje, to zrobimy coś fajnego. Jeżeli między nami nie zarezonuje, to nic nie zrobimy i ja nie muszę przywiązywać do tego emocji, bo jeżeli przywiążę do tego emocje, że wow, taka szansa i nic się nie udało, albo wow, może się coś uda i będzie zajebiście, to ja znowu jak tego nie dostanę, to cierpię, a jak dostanę, to mam chwilowe szczęście, ale potem to szczęście mija i ja znowu cierpię. Więc w buddyzmie cała przyczyna tak naprawdę, jakby buddyzm polega na tym, żeby uwolnić się od tego cierpienia. Ja w Tajlandii to poznaję, doświadczam. Ten kraj też ma na mnie wpływ. Praca, którą robię właśnie z emocjami i uwalniając te wszystkie pragnienia, pożądania, poczucie braku i tak dalej. Ale nie na poziomie logicznym, bo to, że sobie powiesz na poziomie logicznym, że ja chcę osiągnąć sukces, ale nie dlatego, że mi brakuje, to ci to gówno pomoże. Chodzi o to, że ty potrzebujesz pouwalniać emocje, a to jest praca na tygodnie, miesiące, być może na lata. Dlatego tak jak budujesz ciało na siłowni, to nie pójdziesz, nie pochodzisz przez miesiąc i nie będziesz miał tego zdrowego, seksownego, wysportowanego ciała. Potrzebujesz tygodni, miesięcy albo lat, w zależności od tego, gdzie startujesz, i z emocjami jest dokładnie tak samo. I tak jak powiedziałem z tymi pieniędzmi na początku, jeżeli nigdy nie zarobiłeś 100 tysięcy złotych, załóżmy w miesiąc, to dla ciebie to jest niemożliwe, nierealne, albo znowu jak uwierzysz, bo ci jakiś tam marketer albo jakaś książka naobiecywała i to się nie stanie, to będziesz cierpiał. Dlatego w ogóle nie myśl, rób to, tak jak ja mam właśnie w swoich zasadach wysokiej efektywności, każdego dnia Po prostu staraj się najlepiej jak potrafisz i zobacz, co się wydarzy. Ja też wczoraj to spotkanie poszło mega zajebiście, na pełnym luzie. Dostałem, że tam zielone światło na ten projekt i teraz mówię, ja nie wiem, czy ja dam radę to zrobić, nie? Nie wiem, jaki będzie rezultat, nie mam pojęcia, bo to ode mnie nie zależy, to zależy też od innych osób w tym projekcie, ale to, co ode mnie zależy, to to, że ja mogę się w 100% zaangażować, dać z siebie maksa i nie oczekuję jakichkolwiek rezultatów. Tak samo jak mówiłem Ci w poprzednim odcinku, zacząłem pisać tą książkę, to znowu nie mam myśli, że ta książka musi być bestsellerem znowu i musi być na lotnisku cały czas na pierwszym miejscu. Tak jak Neurohacking tam 2 lata temu wyszedł, 2 albo nawet chyba 3 lata temu i cały czas jest na lotnisku, to dosłownie co tydzień znajomi, tam klienci przysyłają mi zdjęcia: Karol, zobacz, twoja książka jest w bestsellerach, obok tam Książę Harry, Remigiusz Mróz, jakieś tam inne bardzo sławne osoby. I ja mówię, fajnie, ale to mnie nie definiuje, po prostu tak się złożyło, nie? I tyle. Więc jak uwolnisz te wszystkie emocje, pragnienia, cierpienie, brak, to nie będziesz koncentrował się na tym, że coś na zewnątrz przejmuje nad tobą kontrolę, no bo zobacz, jeżeli coś ci nie wyjdzie, nie osiągniesz tego sukcesu, no to wiesz, jakieś doświadczenie, porażka przejmuje nad tobą kontrolę i ty mówisz, jestem beznadziejny, jestem do dupy, wchodzisz w rolę ofiary, a po co tyle energii, a po co tyle wysiłku, Boże, tego się nie opłaca, już nie będę robił i tak dalej, i tak dalej. Masz energię po prostu w sobie, jeżeli w to nie wchodzisz. Mówisz, dobra, tak wyszło, idę dalej, robię swoje. Pamiętaj, że to, co definiuje osoby, które osiągają duże rzeczy, to nie jest to, że one się wywalają i wiesz, ponoszą porażki czy popełniają błędy, tylko to, że one po prostu wstają, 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 wstają. Tak jak ja. Ja popełniłem setki, tysiące błędów i dzięki temu, że popełniłem te błędy, że nadal wstaję, tutaj jestem w tym miejscu i mówię do ciebie z tego pięknego generalnie miejsca. Więc pamiętaj, mózg nie służy do myślenia, mózg tak naprawdę przewiduje i generuje różnego rodzaju halucynacje, pozytywne, negatywne, żadne nie są prawdziwe. Nie możesz po prostu dawać się po prostu w to wkręcić, nie możesz wkręcać się w te emocje, bo jak się dasz temu pochłonąć, to te emocje ciebie zmiotą i będziesz od tego zależny. Ty masz być po prostu jak robot, masz plan, masz cel i go realizujesz. Nie wiadomo, czy wyjdzie ci w tym miesiącu, za pół roku, za rok, za 3, za 5, za 10, ale wiadomo, że jeżeli przez 15 lat będziesz robił te czynności, które są najbardziej wartościowe z punktu widzenia twojej kariery, biznesu, to gwarantuję ci, że będziesz w innym miejscu. Ja nigdy nie myślałem, że będę mieszkał w takiej wystrzelonej po prostu rezydencji na rajskiej wyspie. Nie myślałem o tym 15 lat temu. Ja myślałem o tym, żeby każdego dnia robić to, co potrafię, starać się jak najlepiej. Większość tych dni mi się nie chciało, byłem zmęczony, myślałem, że to po prostu nie ma sensu, że to do niczego mnie nie doprowadzi, ale teraz patrząc z tych 15 lat, to mówię, gdybym nie zrobił tego, to by się nie wydarzyło to. Gdybym nie skonfrontował się z tym lękiem wtedy, to bym nie pokonał większego lęku na przykład teraz i tak dalej, i tak dalej. Więc mój drogi, Mam nadzieję, że ten odcinek był dla Ciebie wartościowy. Daj koniecznie łapkę w górę, napisz mi w komentarzu, co zrozumiałeś w trakcie słuchania, oglądania tego odcinka, jakie Ty masz wnioski, bo moi podopieczni kursanci mówią, kurde Karol, Ty mówisz tak proste i oczywiste rzeczy, ale dopiero ja teraz to widzę. Ja widzę, że ja nie potrzebuję pracować dłużej, nie potrzebuję pracować ciężej, tylko potrzebuję się skupić na tych 5, 7 najważniejszych zadaniach i to powtarzać, powtarzać, powtarzać. Tak jak zobacz, robię eksperyment z nagrywaniem tego vloga. Nie liczę na setki tysięcy wyświetleń, tylko liczę na to, że ja chcę coś nagrać, chcę coś zrobić, chcę podzielić się z Tobą wiedzą, zainspirować Ciebie. Jeżeli ja będę nagrywał codziennie jeden odcinek, to w ciągu roku nagram 365 odcinków, nie? I to zainspiruje jakąś grupę osób. Ja nie potrzebuję milionów wyświetleń, ja potrzebuję, że po drugiej stronie, żeby usłyszała to jedna osoba, która dzięki temu zmieni swoje życie i ona potem napisze do mnie: Karol, dzięki, że to nagrywasz i po prostu coś z tego będzie. A ja też nagrywając to, uczę się, zobacz, występować, opowiadać, uczyć Ciebie. Dzięki temu będę nagrywał lepsze kursy, lepsze szkolenia, będę dawał lepsze wystąpienia publiczne i dzięki temu za 3-5 lat ktoś znowu mnie zauważy i mi coś zaproponuje. I pamiętaj, że może być tak, że przez 5 lat nie będziesz miał efektu, ale szóstego roku dostaniesz jakąś taką propozycję, która po prostu zmieni całe twoje życie. Więc po prostu wytrzymaj, bądź systematyczny, bądź konsekwentny i pomimo tego hałasu, tak jak znowu mam teraz, bo ktoś tam piłuje, nagrywałem przed chwilą odcinek poprzedni tego vloga i mówię, co jest, kurde, mieszkam znowu na innej wyspie, w innym miejscu i znowu ktoś piłuje. I tak będzie w twoim życiu, że zawsze ktoś ci będzie przeszkadzał, ktoś cię będzie chciał oderwać od tego twojego celu, będą problemy, trudności, wyzwania, problemy jakieś w związku, problemy finansowe, problemy zdrowotne, w pracy, jakieś, wiesz, to jest normalne, ale ty masz wytrzymać to po prostu i zobaczysz, że jak to wytrzymasz, poświęcisz się temu, pamiętaj, nikt nie będzie ci bił braw, że to zrobiłeś. Zobacz, ze mną tutaj nikogo nie ma. Nikogo to nie interesuje, że ja nagrywam te vlogi, nikogo nie interesuje to, że ja piszę tę książkę, nikogo to nie interesuje, że ja robię te podsumowania, ale po tym, jak sobie słyszę na przykład od przyjaciółki, która mieszka tutaj na wyspie, że jej znajomy codziennie tam ogląda moje storiesy i mówi, kurde, zajebiste te podsumowania Karola i robi sobie screeny i to jemu pomaga, to mnie to też motywuje do tego, żeby tego nagrywać więcej, że pamiętaj, nikt tego, tak jak fajnie Tony Robbins mówi, że ludzie są nagradzani publicznie za to, co robią przez lata w samotności. Więc dobrego dnia, bierz się do roboty, bądź systematyczny, konsekwentny, wytrzymaj, pamiętaj, wytrwałość, to jest moja cecha. Dzięki temu ja osiągnąłem sukces, ja będę osiągał kolejne rzeczy i ty również. Do zobaczenia. Puh!